O odczytanie apelu proszę szefową Warszawskiego Klubu Gazety Polskiej, organizatorkę Marszów Pamięci Anitę Czerwińską.
Szanowni Państwo, spotykamy się tuż przed wyborami, w których waży się to, co będzie z Polską. To kolejny moment, który może zdecydować, jakie będą losy dochodzenia do prawdy w sprawie katastrofy smoleńskiej, czy będzie możliwe rozliczenie odpowiedzialnych za nią, a także czy będzie możliwe zatrzymanie tej fali nienawiści, którą władza wciąż i wciąż uruchamia przeciwko narodowi. Nie dajmy sobie wmówić, że to wybory bez znaczenia. Ich wynik może wpłynąć na pozycję urzędującego premiera i jego rządu. Może przyspieszyć ich upadek. Może też ich ocalić i umożliwić dalsze rządy. Będzie miał znaczenie dla przekonania Polaków, że tę trwającą już 7 lat epokę złych, prostackich rządów można wreszcie skończyć. Będzie miał także znaczenie dla ukrócenia bezkarności i buty, które władza demonstruje każdego dnia. Wobec Polaków, którzy jej nie popierają, gdy nimi pogardzą. Wobec ofiar katastrofy smoleńskiej, gdy pełni pychy politycy Platformy blokują w Sejmie uchwałę domagającą się przywrócenia dobrego imienia generała Andrzeja Błasika. I wobec elementarnych standardów demokracji, gdy PO blokuje możliwość wyjaśnień na temat finansowania przez Berlin partii Donalda Tuska. Przychodzimy tu 4 lata, oddając cześć tym, którym zależało na w pełni wolnej i demokratycznej Polsce i którzy robili wszystko, co w ich mocy, by taką się stała. Upominamy się o nich, o realizację ich wartości, domagając się spełnienia politycznego testamentu prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Teraz, w tych dniach, musimy też zadbać w naszych środowiskach, w naszych rodzinach, by tych wyborów nie zlekceważyć. Niech nasi bliscy, znajomi pójdą do wyborów i nie pozwólmy, by dali się nabrać na różnych przebierańców. Są po to, by nic się nie zmieniło, by interesy postkomuny, by interesy Berlina i Moskwy miały się tu dobrze. Prezydent Lech Kaczyński mówił nam, że warto być Polakiem. Warto, by naród i jego państwo, Rzeczpospolita, trwały w Europie. Nie miał złudzeń, że ten sposób myślenia podzielają obecnie rządzący. I my dziś nie miejmy złudzeń, że jest to także szczególna wartość dla wspierających władzę PO państw ościennych. Zróbmy wszystko, co w naszej mocy, by to sposób myślenia prezydenta Lecha Kaczyńskiego zatriumfował w tych wyborach. Dziękuję.